Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nie będzie rozbiórki tego sprzętu. Ten sprzęt jako tylko ciekawostkę. Zobaczcie, ktoś wyrzucił taką wieżę. Sprawdzimy, czy ona działa. Jest troszkę porysowana. Tu z góry widziałem, że są płyty. Więc no nie wiem, czy działa, czy nie. Taka mini wieża. O, kasetka nawet jest. Europe. O. Ciekawe, czy działa magnetofon. Jest jaka kieszeń. Możemy do pierwszej. No już leciwy sprzęt. Aiwa. Teraz nie wiem, czy są takie sprzęty tej firmy. Nie kojarzę. Po polsku nawet wytłoczone, tak jakby to było w Polsce robione. Tokio, Japan. W Indonezji wyprodukowane. Dobra, podłączymy głośniczek. Który to jest kabel? Dobra. Tylko który plus? Czarny z białym to będzie chyba plus, co? Nie wiem, czy to jest jakaś różnica. Czekajcie, tak jedną ręką to nie bardzo. Idzie, tu jest kabelek drugi. Jak będzie działać, to sobie może do wiaty wstawię tak na stałe. Gdzie tu jest ten tu? Dobra. Nie mam anteny, nie wiem, czy radio będzie grało. To jest... Dobra, włączmy to. Radyjko do prądu. Korków nie wywaliło, to chyba działa. Czekajcie, tak sobie to przechylę. Co? CD. No. Ci. A czemu otworzyło się? Natalia Kukulska, radio, DJ, promo. Nie wiem, jak obrócić ten. O, teraz będzie chyba. Nie chcę. Coś się pokazało.
Tu jakby ścieżkę pokazało. Pierwszy dysk, pierwszy utwór. Orzesz ty mordę.
Witaj mi.
Dobra, bo prawa autorskie mi YouTube wrzuci. Działa. Dobra. A, tu są dyski. Zobaczymy drugi dysk. Kurczę, wypadł. Może przez to, że krzywo stoi. Roy Orbison na trzeciej płycie jest. Demon prędkości to nie jest, kurczę. Aiwa. Nie. Aiwa, Aiwa, Aiwa to się czyta? Nie kojarzę takiego sprzętu w tej chwili, czy robią. Dobra. Dobra, sprawdźmy kaseta, czy działa. O, kaseta chyba nie działa. Zobaczymy ten dysk. Tą kieszeń. A, widzi. Kasety nie działają. Chyba żona jest jakaś zastała. Nie, kręci się luźno. Kaseta kręci się luźno. Dobra. A, to jest wyjście chyba zewnętrzne. Zobaczymy radyjko. Jak tu się przełączyć teraz na FM? Gdzie to jest, kurna?
O, tu jest do przełączania. Dobra, ja chcę radio włączyć. Tuner tu. Nie. Red? Co tu można nagrywać coś? Kurczę, nie wiem, jak przełączyć na FM. A, dobra, tym się przełącza. Kurde, FM. Zetka gra. Coś szwankuje, bo tu jest jakiś bas, nadusiłem, to się kurczę znów dysk włącza CD. To by tylko radyjko grało. Ej, chyba dlatego ktoś to wystawił. To się ciągle otwiera. Teraz radio przestało grać. Kurde. Coś tu się zafiksowało. No, tu jest taki... Ja pierdziulę. Zobaczcie, jak wychodzi, jak się otwiera szuflada, to radio gra, a jak zamknę, to jest włączone niby radio, a radio nie gra. Coś jest zepsute.
Czemu się to CD ciągle włącza? Nie, nie, chyba jednak pójdzie na rozbiórkę to radyjko. Dobra, szkoda nerwów. Napiszcie mi, co byście zrobili z tym radiem. Na śmietnik, w sensie rozebrać i wywalić, no bo kurna, szkoda nerwów. Ciągle tu się otwiera, radio przestało grać. Jak się otworzy kieszeń, to wtedy radio zaczyna grać. O, dobra. <laughs> Ja pierdziulę. Koniec, nie ma. Czym dzisiaj się zajmę? Zrobiłem ostatnio schody w wiacie, więc teraz tam niech mi beton stężeje. Zanim cokolwiek innego zacznę tam robić, to w międzyczasie coś rozbiorę. I tu wam teraz wrzucę, co dostałem w hurtowni, jak byłem po cement. I coś z tych fantów dzisiaj rozbiorę. Pójdę zobaczyć, co tam, jak to wygląda i coś tu przyniosę do garażu do rozbiórki. A teraz zobaczcie, co tam znalazłem. Zobaczcie, ja to jestem w czepku rodzony. Będę dzisiaj robił schody, murował do wiaty. Pojechałem sobie najpierw po żwirę do znajomego, tam 5 woreczków sobie wziąłem, podjechałem do hurtowni budowlanej po cement. No i zakupiłem ten cement, patrzę, przy bramie leży sobie komputer. Taki bez obudowy komputerek sobie leży ładnie. Więc zapytałem się, czy mogę go sobie zabrać, nie? Na części. Jakie było moje zdziwienie, gdy powiedział pan, że proszę bardzo, a nawet się cieszę, bo chciałem go zawieźć na wysypisko, a mam jeszcze tylko godzinkę i pewnie nie zdążę. I mówi jeszcze tak, wie pan co, może pan sobie zabrać również ten karton z tymi gratami i te kable i tam takie dwie lampy. I patrzcie, tutaj jakieś, nie wiem, klawiatury, kable, pod spodem też jakiś kurna, nie wiem co, jakiś zasilacz chyba, kolejny i kabelki. Tutaj dwie lampy jarzeniowe, ale wieje dzisiaj znów. Są dławiki, także miedziuszka i taki, nie wiem, 10-20 metrów trzyfazowy ten przedłużacz.
Więc tu będzie kabelek czterożyłowy. Także podejrzewam, że ten cement wyszedł mnie za darmo, bo kosztował około 50 zł. A podejrzewam, że tu wyjdzie więcej niż 50 zł za to wszystko. Także zobaczcie, jak może się fuksnąć. Wystarczy się zapytać i gościu zadowolony, ja zadowolony. Hejka, na razie. No i na stół trafiły co? Dwie świetlówki, lampy jarzeniowe. Tak jak widzieliście, pojechałem po cement i przy bramie gościu miał wystawione właśnie komputer, dwie te lampy, karton z kablami i taki długi przedłużacz trójfazowy. Także będę miał co rozbierać. A na pierwszy rzut oka, chciałem powiedzieć, na pierwszy ogień idą te dwie świetlóweczki. One już się same rozkładają. Widzę. Trzeba tutaj dużo siły. O. Gdzieś jedną pokrywkę zgubiłem. Ale to nic. Dobra, jak tu w środku? Co tu mamy? To będzie bardzo szybka robota. Świetlóweczki. O. To też byłoby warto odzyskać, nie? Te końcówki. Bym musiał wrzucić to do worka i w worku to zbić. Wtedy tamto idzie do szkła, a wyciągnąć te no końcówki. Amelinium i troszkę to jest chyba mosiądz żółty, te cypki, że tak powiem. Startery. Tutaj są dwa, tu nie ma. No dobra. To widzę, będzie bardzo szybka robota. Bardzo szybka robota. Zastanawia mnie ten kabel. Nie wiem, nie pytałem się, tylko wziąłem szybko, jak dawali, to brałem. Bo, oj, trzeba przytrzymać z drugiej strony. Bo on jest dosyć długi. Nie wiem, czy on już był poprzerwany, przebicia miał, czy co, że go wyrzucili. Tak się zastanawiam, czy nie zrobić odcinka z tym kabelkiem, żeby go obrobić nożykiem. I zobaczyć, ile miedziuchy w nim siedzi. Tak chyba zrobię. Tutaj się obraca.
Dobra, muszę kamerkę na statyw, bo to jedną ręką nie robota. Kiedyś ktoś mnie zapytał, czy nie wstydzę się tak zabrać takich śmieci, jak on to powiedział. Ale ja nie wiem, co to za wstyd. Wstyd to kraść i z dupy spaść, jak to się mówi. A tutaj, no gościu się na to cieszy, mówi, kurde, super, bo chciałem to wywieźć, a została mi godzina czasu, mówi, nie zdążę. I się gościu bardzo cieszy. O, tu ładne podkładki są i nakrętki. Gościu się ucieszył, ja też. Wszyscy zadowoleni. I co tutaj się wstydzić, no. Tu jeszcze widzę jakieś te blaszki miedziane w środku. Wezmę te jarzeniówki, bo jak mi tu wyszczelą. Tylko żeby mi tu nie postrzelały. Śrubokręt. To się wszystko tu musiało grzać w tej lampie, zobaczcie. To się kruszy wszystko. Patrzcie, w rękach. Patrzcie. Wszystko potopione. Dlatego ktoś tę lampę wyrzucił. Kabelki szybko skrobię, bo to jest nie linka, tylko drut miedziany, także łatwo idzie.
I tak to wygląda. Co my tu mamy? Miedziuszka, stal. A, tu jeszcze taka drobnica. Tutaj dorzucimy stal. Te dwie obudowy. Taka stal drobna. Tutaj masę śrubek, ale większość sobie zachowam, bo takie, no, prawie wyglądają jak nówki. Czasem się przydają takie nakręteczki, małe śrubki, podkładki. Także to sobie chyba zostawię. I co mamy? Aluminium, troszkę mosiądzu pobielanego i mosiądzu żółtego. Dużo nie ma, ale roboty było bardzo mało. Dobra, wrzucamy wagę i zobaczymy, ile z tego wyszło. Stal 2 kg 326 gramów po 70 groszy, złoty 63. Aluminium mieszane 12 gramów po 5 zł 6 groszy. Mosiądz pobielana 6 gramów po 18,40, wpada 11 groszy. Mosiądz żółty 4 gramy po 20 zł 40 groszy, 8 groszy. Niecałe 2 zł. I co? Miedziuszka została. Miedzi mamy, znaczy mamy, miedź mamy po 29 zł 80 groszy. Poszło ostatnio troszkę w górę. Zobaczymy, ile z tych samych dwóch dławików, czy jak to tam się nazywa, tych transformatorków. 100 gram, czy tam 100 gramów. 106 dokładnie. Około 20 gramów mamy z tych kabelków. No i te blaszki. Tu jeszcze jakieś druciki. Dobra. Mamy wszystko. 130 gramów po 29,80, 3 zł 87. Łącznie za te dwie lampy niecałe 6 zł, 5 zł 79 zł.
Niby to nie jest dużo. Piwo, półtora piwa, ale kupka rośnie. Kupka rośnie. Zobaczcie, raz, dwa, trzy kartony. No, trzy kartony mam spakowane. Gotowe do wysyłki do Metaleo, tylko czekam, aż jeszcze troszkę ceny pójdą w górę. A następna kupka rośnie. Dobra, zostawcie jakiś ślad po sobie, dajcie komentarz, dajcie łapkę w górę. I co? I dajcie mi znać odnośnie tej wieży, czy to warto naprawiać tą Aiwę, czy to rozebrać. Ona coś tam szwankuje, widać. Sama się otwiera, zamyka, kurczę i... Znaczy zamykać nie, ale otwiera się ciągle. Głupieje. Radio nie działa, nie radio, tylko no, magnetofon nie działa. Myślałem, że chociaż radyjko będzie grało, ale tam też są problemy. Dobra, trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej, cześć.